Jest 6:45. Właśnie jedziemy sobie do portu. Pani z hostelu nas podwozi. No i droga jest właśnie taka, jak widzicie. Jedziemy razem jeepem 4x4, a nie taksówką.
Dzień dobry, jesteśmy już na dworcu autobusowym. Stary scrolluje. Jedziemy do San Pedro Sula i potem stamtąd bierzemy autobus, który nazywa się Mojito. I jedziemy nad jezioro. Zapłaciliśmy 360 lempirów za dwa bilety do San Pedro Sula. I jest taki autokar, wam pokażę. Idziemy, o to się, tak się nazywa firma Cristina. Jest taki autokar. Także pełen luksus. Uzbrojeni panowie stoją przy każdym wejściu na dworzec autobusowy. Sprawdzali mi nerkę, czy nie mam czasem nic w nerce. Plecaka mi nie sprawdzili, także można nosić wszystko w plecaku, tylko w nerce nie nosicie, nie? Ciekawie, ciekawy jest ten kraj. Jesteśmy już w autobusie. Pani tam przeszukowała plecaki, słuchajcie, na wejściu nie można wnosić zapalniczki, nam nie pozwolili wnieść. Mamy scyzoryk, też nam go nie pozwolili wnieść. I papierosa elektronicznego Mikiemu nie pozwolili wnieść. Więc musieliśmy oddać jeszcze jeden plecak do luku bagażowego, ale jesteśmy, no jest to taki stary autokar. Ale mamy rogaliki i teraz 4 godziny do San Pedro Sula. Proszę, powiedz nam, co się wydarzyło.
Autobus zatrzymał się na jedzenie. Szanuję.
A tam z tyłu widzicie pana z bronią, który stoi przy wejściu. Ale to dyskretnie zrobiłeś. I pilnuje drzwi wejściowych. Przerwa na jedzenie, przerwa na siku i jedziemy dalej. Jesteśmy już w San Pedro Sula. Takim autobusem będziemy jechać zaraz. Przesiadamy się. Zapłaciliśmy 140 lempirów. Tak wygląda dworzec. Z tego co wiem, to jest największy dworzec w Ameryce Środkowej, ale jeszcze to zweryfikuję. Czekam na Mikiego i jedziemy dalej.
Jedziemy dalej. Jedziemy takim busikiem. 2-3 godzinki.
Dojechaliśmy na honduraską wieś. Tak to wygląda. Idziemy. Idzie stary ze swoją walizką <laughs> podróżniczą. Trzymamy 400 metrów. No i wygląda, jakby to była honduraska wieś, nie? Jakby tutaj nic nie było. Proszę bardzo. Kury biegają luzem. Znaczy się honduraska wieś się zgadza. O, jeszcze jedna. Stary przyszedł do niesienia walizki, ściągnięcia jej i mówi, że ma z 40 kilo. Dotarliśmy do hostelu, tu jest takie wejście. Idziemy zobaczyć, co jest na dole. Mają tu w ogóle swój browar, także mam nadzieję, że zaraz jakieś piwerko ich spróbujemy.
Wygląda to nice. No i powiem wam, że to jest jakby luksusowo. Mamy taki pokój, co wygląda prawie jak z hotelu. I Rudy powiedział, że wygląda, jakby miała być ciepła woda. I chyba rzeczywiście wygląda tak, jak miała być ciepła woda. To jest najczystsza łazienka, jaką widziałam od 2 miesięcy. Zapłaciliśmy 54 dolary za 3 noce nad jeziorem. To jest to też chyba najtańszy nocleg, jaki mieliśmy w Hondurasie. Dzień dobry, jesteśmy już na przystanku autobusowym. Tak to wygląda. Stary siedzi. Czekamy na autobus i jedziemy na wodospad. Już w autobusie, oczywiście w chicken busie. Pan kierowca nas zostawił i poszedł gdzieś coś robić.
On tu nie siedzi, ono?
Także czekamy.
W sklepie? Nie wiem sobie w sumie.
Nie wiem, co.
Jest sobie batonika teraz. <laughs>
Przerwa na jedzenie. O, tak wyglądał autobus, którym jechaliśmy. A teraz idziemy, mamy kilometr z buta na wodospad. Zobaczyć. Wydaje mi się, że to jest największy wodospad w Hondurasie. Tak się nazywa ten wodospad. Nie umiem tego wymówić. Stary z ciasteczkami oczywiście. I wejście tu kosztuje 120 lempirów za osobę, czyli tyle jest to napisane. Jest tu w miarę pusto, z tego co widzę. Można też robić zipline i można wejść za wodospad, ale to wszystko dodatkowo kosztuje. Tu macie ceny na zipline, na Turza i na river tubing. I godziny. Tak wygląda wejście już w środku. Ludzi jest bardzo mało, to dobrze, bo pisali, że jest dużo ludzi w weekendy. I jest wodospad. Nie no.
No nie, no chyba nie jest taki mały, to jest.
To nie ten, to jakiś dół rzeki. Idziemy dalej. To jest taki mały basen i tu się można kąpać. Jakby ktoś się chciał w rzece wykąpać, ale my się nie będziemy kąpać, bo stary nie lubi wody, jest obrażony na wodę. Tu jest zipline. Tu jest kolejna stacja do zipline'u i człowiek się tak przyczepia i takim zygzakiem przejeżdża nad tą rzekę. I już powoli widać wodospad. I staremu zaimponował już wodospad. Jak ci się podoba?
Daję okejkę, zaraz będziemy latać.
A tu macie mikrofon. O, stąd go nawet lepiej widać. Jest rzeczywiście nice. Nie?
Jest prawie idealny, poza jednym małym szczegółem. Te pieprzone linki.
Jakim szczegółem? <laughs> Niestety, zipline, o, widzicie linki do zipline'u, to człowiek przejeżdża, tam przejeżdża, tam jeszcze wraca. No cóż, problemy droniarzy. Patrzcie, że ta woda spada z takim impetem, że aż się to cała unosi i cała ta dróżka tam jest mokra.
No i tak to się prezentuje z dołu. Jest duży. I tu jak się zejdzie, to wszędzie się unosi woda. Także uciekamy stąd już. A tu po drodze jeszcze jest tama. Proszę bardzo. To by było na tyle. Idziemy złapać autobus i wracamy do hotelu. Miałam pokazać, że tak wygląda droga przez honduraską wieś. Jakby komuś się nie chciało iść z buta, to jeździ tu dużo tuk-tuków. Właśnie jeden pan na nas trąbi. Cały czas nie mogę przetrwać kultury trąbienia w tych krajach. Jest to dla mnie too much, żeby ludzie na mnie trąbili. Jesteśmy już z powrotem na naszej wiosce, więc bus w tamtą stronę kosztował nas 80 quetzales, bo nas oszukali. Najpierw nam powiedzieli 60, w sensie 30 za osobę. No a potem pan nam wydał 120 z 200. Ja się spytałam, on mówi nie, nie, powiedziałem o 40 za osobę. Więc pan nas oszukał troszkę, ale teraz wsiedliśmy z powrotem do takiego bardziej kolektywo, do małego busa. Dałam panu 60 lempirów. Powiedziałam, że do DD, bo tak się nazywa nasz hostel. Jest to w ogóle chyba tylko taki jedyny, największy hostel w okolicy, więc wszyscy wiedzą, gdzie to jest. I pan powiedział, że okej, okej. Także 80 w jedną, 60 w drugą. Jedno to trochę ponad 3 dolary, drugie to mniej niż 3 dolary. Mieszkamy w browarze, więc dzisiaj testujemy sobie dwa ich piwa, które tutaj wytwarzają, a w ogóle cały hostel jest pełen ludzi. To jest jedna sala i tam z tyłu jest jeszcze druga sala, która też jest pełna, więc jest bardzo popularny. No i czekamy na obiad. Ja mam pizzkę, kosztowała 260 lempirów, a stary ma hamburgera. Ile kosztował twój hamburger?
195 plus 75.
I 75 za piwerko.
Podobno.
Dzień dobry w dniu kolejnym. Jesteśmy na śniadanku. Stary ma huevos rancheros, jajka, tortilla, pomidory, fasola, awokado i ser. W ogóle mają tu bardzo fajne śniadania w tym hostelu, w hotelu w sumie. Fajny to jest hotel, bardzo mi się podoba. A jak tobie się podoba?
Najlepszy hotel dotychczas, który mieliśmy.
Najtańszy też chyba. Jeden z tańszych. 18 dolarów za noc. A ile kosztowały twoje jajka? 140, 130 lempirów?
Nie pamiętam. Jakoś tak.
Chyba. A ja mam burrito, w którym są jajka, hash brown, bekon i kiełbasa. I do tego jest podany syrop klonowy. Brzmi to dziwnie, ale mieli nam Menu napisane, że robią tak, bo mogą, więc mnie tym przekonali. I to kosztowało chyba 145 lempirów. My już po śniadanku, jest 13 i zbieramy się i idziemy na kajaki. Właśnie przed chwilą poprosiliśmy panią tu w hostelu, żeby nam zamówiła pana, który nas zawiezie. Mają taką usługę, że razem z kajakiem ci zawożą nad kanał. Kosztuje to 15 dolarów, jak chcesz dwuosobowy kajak, 10 dolarów, jeżeli chcesz jednoosobowy kajak i 10 dolarów kosztuje też paddleboard. Więc zaraz pan po nas przyjedzie i nas odbierze, zawiezie nas nad jezioro, znaczy nad kanał, będziemy musieli dopłynąć na jezioro i będziemy kajakować.
To wygląda, tutaj już panowie nam znoszą na dół. No i płyniemy sobie obadać jeziorko, bo to jest największe jezioro w Hondurasie, więc aż grzech byłoby nie zobaczyć sobie. No więc sobie płyniemy i oczywiście akurat zaczął padać deszcz, jak żeby inaczej.
Udało się, wpłynęliśmy nad jezioro. Wpłynęliśmy nad jezioro i stoimy na środku, bo tam jest taka wielka czarna chmura. I teraz sprawdzamy, czy idzie w naszą stronę, czy idzie w bok.
Bardzo ładne, podoba mi się. Bardzo duże i bardzo ładne. To są nasze wnioski.
Tak właśnie. I bardzo wietrzne też.
Jadę na żaglówkę.
Ta.
Żaglówkę.
Fajny warunek by to był, żeby se pośmigać na... A, dostałam aż z fali! Żeby se pośmigać na żaglach, byłoby to super. Ale na kajaczku jest średnio przyjemnie już teraz, więc powoli skierujemy się do kanału. O, patrzcie, jakie jest wybrzeże. Ale dzisiaj nie specjalnie gdzie dobić. A my dalej dzielnie płyniemy pod wiatr. Tam jest gdzieś wejście do kanału. Już niedaleko. I w ten sposób spędziliśmy ile, stary? 1,5 godziny na kajaku?
Co?
1,5 godziny płyniemy?
Jakoś tak.
No. I wypłynęliśmy na początek jeziora. Zobaczyliśmy jezioro. A teraz już wracamy. Dzień dobry w czwartym albo trzecim dniu pośrodku honduraskiej dżungli. Odcinek się od rana montuje, a tu dzieje się DHL Customer Service, ponieważ jeżeli ktoś postanowił topić sobie kamerkę, no to właśnie kończy z zamawianiem nowej z Amazona, która miała przyjść dzisiaj. Jest rano, więc możliwe, że jeszcze przyjdzie. Zamówiliśmy z Amazona w Stanach, było napisane, że przyjdzie dzisiaj, więc wszystko jest git na razie. Przeszła odprawę celną, jest na pewno już w stolicy, ale DHL Worldwide, jak on tam się nazywa, ten taki światowy DHL, napisał nam, że będzie dostarczona przez firmę trzecią ta kamera, więc nie mam teraz do nich kontaktu, nie wiemy, czy będzie dzisiaj dostarczona, czy nie. Trochę nas to stresuje, bo chcielibyśmy już stąd jutro wyjechać, więc właśnie rozmawiam Z panią właśnie mi przysłała adres do innej firmy. Zaraz będę się z nim kontaktować i mam nadzieję, że dzisiaj tu będzie, także jest szansa, że kolejne filmy już będziecie oglądać kamerą, a nie z iPhone'a. Mamy śniadanko, proszę bardzo, stary ma tradycyjny honduraskie taki placek, który wygląda trochę jak tortilla ze wszystkim w środku. Co tu masz? Jajko kurczaka, no wygląda fajnie, tylko ma fasolę, ja już trochę nie mogę patrzeć na takie jedzenie.
Super wygląda.
A ja mam jajeczko z guacamole. A to jest kot żebrak, którego nazwałam Bochen, bo wygląda jak bochenek chleba.
Co?
Przyżebrać śniadanie. Bochen? No właśnie. Opowiadaj nam.
Jesteśmy w jakimś bioparku. <laughs> Rezerwa Natural Privada, proszę bardzo. Jest otwarty od 7 rano do 5 po południu. I no idziemy sobie zobaczyć, co to jest. <laughs>
Tak właśnie. No więc tak to się nazywa. Biografę Paradise. Bioparkę Paradise. Mamy mapę i idziemy zwiedzać. I już na wejściu mamy wodospady. Ten most tak średnio bezpiecznie się trzęsie, ale idziemy. I powiem wam, że to jest w sumie taki spacer po prostu po takiej dżungli trochę. Stary oczywiście chce już szukać pająków. Idziemy zrobić jedno kółko, tam jest chyba jeszcze potem drugie kółko. No spacer po lesie, tylko w Hondurasie, nie? <laughs> No i kolejny epizod grzebania patykiem w dziurze. Pająk?
Czuję, że coś dotyka i szarpie.
Znaczy, że mu się nie podoba, jak szarpie. Jest nice. Średnio widać na kamerze przez chmury, ale na drzewo wygląda serio nice. A tam jest jezioro widać. Widzieliście, że w Hondurasie rosną bambusy? Ja też nie, ale rosną. No i mają kawał wysokości. Co możecie również zgadnąć, oczywiście zaczął padać, ale nie poddajemy się. Pewnie dlatego, że nie mamy wyjścia i tak musimy dojść na dół, żeby stąd wyjść, także... Ale jesteśmy pod wielkimi liśćmi, więc nie padasz tak bardzo. Proszę, co chcesz powiedzieć?
To jest ten mostek, którego szukaliśmy.
Oto i on. Proszę bardzo, to jest mostek, którego szukaliśmy, a nie te kamienie, po których szliśmy. O, woda może nie zachęca. Tam jest trochę niebiesko. No powiem wam, że bardzo ładny ma kolor ta woda tu.
Nie wolno się kąpać i łowić ryb. Ciekawe czemu, nie?
Nie wiem, no bo to jest pewnie park naturalny, dlatego. Ale jest nice. Tu już się zaczyna płytko, jest tak brudno, ale ten niebieski jest naprawdę śliczny. Witamy w dniu kolejnym oczekiwania na honduraskiego kuriera. Oczywiście nie został dostarczony wczoraj nasza paczka, bo kurier powiedział, że nie odbieram telefonu. Nie wiem, jaki numer telefonu jest podany na Amazonie. Podejrzewam, że mój amerykański, nie mam już do niego dostępu. No nie zmieniłam, ale nie zmienia to faktu, że mógł po prostu przyjechać, zostawić paczkę na recepcji i byłoby fajnie. Ale tego nie zrobił.
Ale po rozmowie z dwoma osobami w pełni po hiszpańsku udało mi się dostać numer do kuriera. Kurier dzisiaj przyjedzie, powinien być koło 11, mamy 11:10, oczywiście jeszcze go nie ma. My siedzimy, jak zwykle jemy tosty z awokado. No i czekamy. I planujemy dzisiaj stąd wyjechać i pojechać do Comayacan? Tak to się jakoś... Tu jest napisane.
Kamajagua.
Tu jest tak, tu.
Kamajagua.
Jest napisane, jak to się właśnie pisze, żeby jutro już uciekać z Hondurasu. I to jest właśnie, moi drodzy, podróżowanie real life. Mamy 14, nadal jesteśmy w hostelu. Nadal czekamy na kuriera, który powiedział, że będzie po 11. O 12 powiedział, że będzie za godzinę. 14 nadal go nie ma. I no mam nadzieję, że uda nam się stąd dzisiaj wyjechać, że zaraz przyjedzie. Jeżeli teraz nie przyjedzie, będziemy musieli tutaj zostać, bo nie będziemy podróżować po ciemku. Także siedzimy. Tu stary gra w pokera, a tu ja czekam i czekam. Moi drodzy, mamy to 15:12. Pan kurier właśnie mi przyniósł paczkę, odebrałam. Niestety już za późno, żebyśmy wyjechali z hotelu, bo jedzie się co najmniej 2 godziny. No a za 2 godziny już będzie ciemno, nie będziemy ryzykować i jechać w Hondurasie po ciemku. No, na <laughs> pewno nie w Hondurasie. Więc przedłużyliśmy sobie jeden nocleg tutaj. No i dobrze, bo jest tanio. Więc trochę zaoszczędzimy, niestety nie zobaczymy miasta, będziemy musieli ominąć. No trudno, zdarza się. Tak jest właśnie podróżowanie. Więc jutro już jedziemy bezpośrednio do Salwadoru, ale mam paczkę, zaraz sprawdzimy, czy w środku jest to, co ma być.
W końcu jest, w końcu jest. Jest, przyszła w końcu. Nówka, nówka cewka.
Jeszcze nie utopiona i nie zniszczona przez drona.
No jak już wiecie, mamy kamerkę z powrotem, właśnie nią nagrywamy. No niestety musieliśmy przedłużyć sobie jedną noc, no więc nie zobaczymy tej następnej miejscowości, w której chcieliśmy jechać, która nazywa się, nie potrafię <laughs> powiedzieć tej nazwy, tu macie napisane, jak się nazywa. No trudno, ale za to zaoszczędzimy trochę noclegu, bo tam nocleg byłby droższy. No i już jutro śmigamy sobie do El Salwadoru. Będziemy musieli wstać o 5 rano, bo busa mamy o 6 z hakiem do stolicy i potem stolicy pod granicę. No więc na pewno będzie fajnie jak zwykle. A teraz idziemy sobie połazić po tej następnej miejscowości, która jeszcze raz nazywa się Los Naranjos?
Naranjos.
Los Naranjos. No, z racji tego, że cały dzień czekaliśmy na tego, nie powiem jakiego kuriera, no więc zostało nam trochę dnia jeszcze, więc idziemy sobie połazić, żeby nie siedzieć cały dzień w hotelu. No i zobaczymy, może coś ciekawego tu będzie, to wam nagramy. A na ten moment szukamy jedzenia. Generalnie tak, miejscowość jest bardzo mała, w zasadzie obeszliśmy ją w 10 minut. <laughs>
Nawet nie chyba.
Tutaj jest zakręt.
Oj, tam może z, nie wiem, z 200-300 metrów się jak miejscowość kończy. I tutaj też za tym zakrętem, no i tam też jest no, z 400 metrów i jest koniec miejscowości, no więc widzicie, no za bardzo tutaj nie ma co robić. Jedyne co tu można robić, to właśnie faktycznie pójść sobie stąd, pojechać sobie na wodospad, popłynąć sobie na jezioro. Są też takie fajne hajki w środku dżungli i tak dalej. I no, i to jest na tyle, to jest tak naprawdę tylko miejscowość, gdzie możesz się zatrzymać, zrobić, nie wiem, jeden dzień, dwa maksymalnie i jechać dalej. No my tu utknęliśmy na 5 dni, nie?
5 nocy, no.
No, 5 nocy, no więc przez tą kamerkę nieszczęsną, no ale jest. No i znaleźliśmy jedzenie, zaraz zobaczymy tam, czy uda się zjeść coś dobrego. Mamy jakąś restaurację i menu wygląda w ten sposób, że jest napisane tylko co jest, ale nie ma cen, więc nie wiadomo.
Papusas para mí i papusas i tacos para él.
No tutaj pokażę wam ładny widoczek taki, tam na górę.
Sí.
Restauracja wygląda w ten sposób.
Una y una. Tacos i papusas. I papusas para mí.
Chyba mamy jedzenie. Oczywiście pani nie zrozumiała jak zwykle, ja chciałem takosy i takie papułasy, a pani dała i Marcie takosy i papułasa, i mi takosy i papułasa, więc nie mam pojęcia, ile to kosztuje, ale napiszę wam tutaj na dole, ile to kosztowało. Smacznego. Było bardzo smaczne, ale no pani nie zrozumiała, co chcemy, więc dała nam mniej niż ja chciałem. Ale Marta się najadła, nie?
Ja się najadłam, tak.
I kosztowało nas to 210 lempirów, więc bardzo mało w porównaniu do tej restauracji w hostelu, gdzie my zazwyczaj jedliśmy, bo tam 210 to jedno danie kosztowało, a tu mieliśmy za całość. No i idziemy jeszcze do sklepu i co, <laughs> idziemy do hotelu. Ja będę kleił vloga. Niedługo idziemy spać i tyle w sumie. Już prawdopodobnie do zobaczenia już w El Salvador, chociaż jeszcze może jakieś przebitki wam wrzucę z trasy. Może będzie coś ciekawego działo się na granicy, nie wiadomo.
Mam nadzieję, że tam dotrzemy jutro po prostu.
No, jeżeli w ogóle tam dotrzemy. O, tu pieseczek, proszę bardzo. No, to do zobaczenia. No, tu jeszcze ładny widoczek wam pokażę na góry. No i ładna ta miejscowość, powiem wam.